Roztōmili, dzisio bydzie cosi z Biblije, ze Starego Testamentu. Je taki psalm Pōn je mojim owczorzym. Po polsku to sie prawi Pan jest pasterzem moim. Dzisio wōm go rzeknym po naszymu. Jo żech go przerobił na naszōm cieszyńskōm rzecz. Je to psalm Dawidowy. <clears throat> Posłuchejcie, a jak mocie radzi to moji drzistani, to subskrybujcie mōj kanał, a pyty dejcie mi palec do wyrchu. Pōn je mojim owczorzym. Nie chybio mi nic. Powoluje mi leżeć na zielōnych miedzach. Kludzi mie ku wodzie, kany se mogym spocznōńć. Ôkrzysio mojōm dusze, kludzi mie po chodnikach, po kierych lza iść. Bo wiy, jako mi je na miano. Tōż choćbych drepsił po ćmawym padole, nie bydym sie boł zła. Bo Tyś je sy mnōm, Twoja kryka a loga, to je to, skyrz czego żech je rod. Stōł dlo mie rychtujesz, choć dokoła mōm kupa wrogōw. Mażesz mi głowę ôliwōm. W mojim kielichu je furt cosi dobrego. Tōż dobro a łaska pōjdōm za mnōm przez wszyski dni mojigo żywota. A bydym bywoł w chałpie z mojim Panym uż dycki. Amen. Roztōmili, mocie tukej po dwōch strōnach, jedyn ôbrozek je, coby subskrybować mōj kanał, tako pytka, drugi ôbrozek to je film, co sie wōm możno spodobo. Dziynkujym piyknie.